Wrzucam Wam materiały z Babylon Bee, dlatego, żeby sprawdzić, czy jesteście czujni. Oprócz tego, że są śmieszne i zazwyczaj dotyczą bieżących wydarzeń, połowa z Was się daje nabrać i zaczyna komentować i się oburzać i olabogować na temat obecnej cywilizacji. Jeżeli macie nie dać się oszukać mediom, to nie możecie się dawać oszukać mediom. Bądźcie czujni, patrzcie, jaki jest kontekst, patrzcie, jakie jest źródło i nigdy o tym nie zapominajcie. Jesteście produktem kręcenia kołowrotkiem informacyjnym. Musicie być mądrzejsi od kołowrotka. Musicie wiedzieć, że cały czas ktoś próbuje was oszukać. Test do poprawki. A drugim powodem jest to, że teraz dostaję lawinę wiadomości, czy ja się boję, co ja robię, jak prepersuję i tak dalej. I ja się nie boję, ale nie dlatego, że jestem naiwna i nie zdaję sobie sprawy z ryzyka i z tego, że rządzą nami szaleńcy i psychopaci, tylko dlatego, <laughs> że nie oglądam telewizji. I to powoduje, że nie popadam w spiralę strachu, która zapewne by mnie pochłonęła już po pierwszych 10 minutach. Tak jak było zresztą ze straszliwą pandemią, która też wystarczyło, że włączyłam sobie cykl BBC, CNN, Al Jazeera, TVN, RT i od razu byłam dosłownie zesrana ze strachu, mimo że naprawdę byłam świadoma wszystkiego, co się dzieje na poziomie manipulacji już po 2 tygodniach. Więc to nie jest tak, że ja wypieram ryzyko, które istnieje. To nie jest tak, że ja zamalowuję miecz Damoklesa nad swoją głową na różnokolorowe kolorki. To jest tak, że ja po prostu nie pozwalam sobie napełniać się łajnem. Taki wybór. Ja decyduję o tym, <laughs> czego będę się bała. Dosłownie. I akurat tego, co oni tam produkują w tych swoich mediach, nie jestem zainteresowana, żeby się bać akurat tego. Więc tego oni chcą, a ja tego nie chcę. Dzięki Bogu jeszcze nie mam telewizora w głowie, więc nie muszę. Mogę wybrać źródła i właśnie to robię.
I dlatego się nie boję. A płyn Lugola robię zawsze regularnie i w ogóle nie ma to związku. Także i tak będziemy go zażywać. Czy nam to coś da, czy nie da, to jest osobna kwestia. Jod jest niezbędny dla zdrowia, także jak ktoś Wam mówi, że jest trujący, to możecie od razu przełączyć na inny kanał. Tyle mam do powiedzenia na ten temat. Będziemy oczywiście starać się działać rozsądnie, robić zapasy i różne rzeczy, ale nie zamierzam pozwolić ludziom, którzy żyją z tego, żebym ja się bała, żyć z tego, żebym ja się bała. Po prostu. Jak postanowię się bać, to będzie moja decyzja i niczyja inna. Tyle. A jeśli ktoś się wciąż niczego nie nauczył i mi nie wierzy, niech zrobi eksperyment. Niech się odłączy od wszelkich zewnętrznych informacji newsowych na dobę, dwie, tydzień i obserwuje reakcję swojego organizmu i obserwuje swoje myśli. Czy nadal tkwi w kołowrotku strachu, czy może coś się zmieniło? Poczekam na raporty. Bo jest jeszcze jedna rzecz. Wiecie, jak podobno trenuje się specjalistów od rozpoznawania fałszywych banknotów? Przez 9 miesięcy, przez 8 godzin dziennie daje im się do analizowania tylko i wyłącznie prawdziwe banknoty. I po tym, jak oni je wywąchali, wymacali, wyoglądali pod mikroskopem, w ultrafioletowym, wszerz i wzdłuż i od boku, jak tylko wezmą fałszywkę, to od razu wiedzą, że to jest fałszywka. I w ten sposób też, jak ja w tej chwili mam przykry kontakt czasem, bo się potknę i <laughs> ktoś włączy telewizor na wiadomości, to jest to nie do zniesienia. Od razu widzę, tu manipulacja, tu przekłamanie, tu niedomówienie. W ten sposób możemy być odporni.
Jedna z pierwszych zasad życiowych Jordana Petersona, który studiował wzrost totalitaryzmów na świecie i swoje wnioski wyciągnął, brzmi: Tell the truth or at least don't lie. Czyli mów prawdę, a przynajmniej nie kłam. I teraz rozwinięcie tej myśli to jest coś niewiarygodnego. Aż się zatrzymałam, bo hashtagów brak wciąż. Już ponad tydzień, we Wrocławiu też. A tak wygląda zwykła, stara, dobra smuga kompensacyjna. Po ilu kilometrach znika? Jest raptem parę stopni. Dziwne. O, i leci następny. Ile to jest stopni kątowych? Nie wiem, ze 20 max i już znika. Nie ma. Nie ma smugi. Dziwne.